No spotykamy się, no pierwszy mecz z wami, teraz z wami, no szczerze mówiąc myśleliśmy, że się coś uda, no ale gratuluję przede wszystkim, gratuluję przede wszystkim. Ostatni mecz 3-1, teraz 3-0, no cóż ja mogę powiedzieć, no myślę, że może o parę zdań zapoprosimy trenera Świdnika.
Wiemy, podchodzimy do każdego meczu, jakby to mówię, najważniejszy dla nas mecz. No wiemy, że Bochnia no, jest niewygodnym przeciwnikiem. To było widać po pierwszym secie i no, mówię, ja się obawiam każdego meczu. No, przede wszystkim mówię, jeśli jest drużyna walcząca, gratuluję za to naprawdę drużynie Bochni, bo no, bardzo fajnie grają, powiem tak. I mówię, no, cieszę się, że mój zespół zagrał w miarę dobre zawody, jest coraz lepiej. Także jest to oprócz 3 punktów i zwycięstw nadchodzi lepsza gra. Także no, to jest taka dla mnie jakaś tam wskazówka, że idzie ku dobremu.
No to gratulujemy jeszcze raz, chociaż no, nam troszkę, no, akurat dwa mecze przed własną publicznością i dwa mecze <laughs> przegrane i to z wami, ale dokładnie to myślę, że to możemy to połączyć w jedno.
Ale to z tym samym także. No.
Nie wiem, czy możemy trenera naszego, wiem, że jest chory, podobnie jak ja, ale dwa zdania.
Ja dziękuję za gratulacje <laughs> i gratuluję wyniku, chociaż te gratulacje walki to, znaczy tak, walka była, ale za walkę się niestety punktów nie przyznaję. Ale na pewno był to jakaś odskocznia od tego, co zagraliśmy ostatnio, chociaż to jest trzecia porażka z rzędu i będzie ciężko teraz się zmobilizować w każdym meczu, żeby wygrać. Zmobilizować może nawet nie tyle, co zostaje to w głowie, takie porażki, zwłaszcza serie. A tutaj mecz jak najbardziej z naszej strony fajny, może dobry nawet, ale no zabrakło parę piłek. Zabrakło, może nie tyle zabrakło, co decydowały takie piłki, jak wpadły na przykład po siatce, po zagrywce, właśnie tam asy jakieś, nieporozumienie u nas w naszych szeregach. No i takie piłki decydowały, takie właśnie detale.
No ale jak to mówią, szczęście sprzyja lepszym.
No i Świdnik był lepszy, no i dlatego wygrał 3-0 i zdobył 3 punkty.
Dokładnie. Czy jeszcze zawodnika mogę zapytać, kapitana chyba.
Tak.
Czy równie dobrze się grało na naszej hali dzisiaj?
Zimniej.
Znaczy to jest ciężka hala do grania.
Zimno dzisiaj, no właśnie, ale to
My na innej hali w ogóle trenujemy na dużo mniejszej i wejście na taką dużą halę to jest...
przestrzeni za dużo.
Tak, tak. I zimno dzisiaj było na sali, także <laughs> ciężko było ciepło utrzymać.
No niestety to, znaczy niestety, myślę, że to ostatni raz zimno. Ostatnio nie było wody i teraz jest zimno.
Powiem tak, że gdzie jeździmy, to warunki są podobne akurat, bo i w Krośnie temperatura chyba była jeszcze niższa. No, ciężko się w takich warunkach gra, to nawet można na pewno powiedzieć.
No nie oczywiście, bo myślę, że jeszcze można było przy rozgrzewce, można było jeszcze bo to nie jest nasza sala troszkę, nie, tak.
Siatkówka jest taką grą, że no, ciepło jest potrzebne. Gra się rękami, więc... No ale to nie mówię, nie można zwalać też na akurat na
Zgadza się tutaj akurat
Każdy ma takie same warunki.
Każdy ma te same warunki, właśnie o to chodzi.
jedna i druga drużyna. Nasz kapitan.
Jak tutaj już trener powiedział, całkiem, całkiem niezły mecz w naszym wykonaniu. A w tym pierwszym secie zabrakło naprawdę niewiele,
No determinacji do końca.
żeby prowadzić 1-0.
Determinacji takiej do końca, dokładnie.
No, goście tutaj ze Świdnika mieli troszkę szczęścia, bo te piłeczki po siatce tam wpadały. Gratuluję zwycięstwa. Spodziewaliśmy się troszeczkę innego wyniku. Chcieliśmy tutaj wziąć rewanż za ostatnią porażkę pucharową. No niestety nie udało się. No szkoda też, że nasi kibice tak biernie nam kibicują, bo mieliśmy nadzieję, że nam pomogą. No ale trudno.
No ale z kibicami to chyba, nie wiem, właśnie w siatkówce troszkę mniej krzyku jest niż w ręcznej. Tak w ręcznej, nie wiem, czy...
No właśnie trzeba oglądać sobie reprezentację, jak tam się kibicuje
No trzeba też wychować sobie. A, no to ja myślę, że jak zaczniecie wygrywać, to będą i klakierzy.
i wtedy. Ale właśnie to w trudnych momentach też powinna właśnie siódmy zawodnik na boisku, to powinna być publiczność.
Nie, ja rozumiem. Ja.